Znajdujemy się w szkole podstawowej numer dwa, Mistrzostwa Marek w Gimnastyce Sportowej. Jest z nami pan Michał Chrząszcz. Dzień dobry, panie Michale.
Witam serdecznie.
E, Panie Michale, proszę opowiedzieć nam o dzisiejszych mistrzostwach.
Dzisiaj mamy Mistrzostwa Marek w Gimnastyce Sportowej. Są to już siódme Mistrzostwa Marek, które organizuje nasz klub, w którym biorą udział dzieci z naszego klubu. Zawody są formą podziękowania dla naszych podopiecznych za cały rok wkładanych starań w treningi.
E, Panie Michale, grupy wiekowe, młodzież i dzieci w jakim wieku uczestniczy w dzisiejszych zawodach?
Dzisiaj mamy dzieci od szóstego roku życia do skończonej nawet szkoły gimnazjalnej.
Widzę, że uczestnicy przykładają się bardzo do treningów. A jak długo dzisiejsza młodzież trenowała?
Są dzieci, które trenowały, trenują od września, a więc nie mają nawet pełnego roku treningu, a są również dzieci, które trenują u nas pięć lat.
E, Panie Michale, w jakich konkurencjach mu- dzieci biorą dzisiaj udział?
Dziś dzieci startują w trzech konkurencjach: układach na ławeczkach, czyli ćwiczeniach równoważnych, ćwiczeniach na planszy, a więc ćwiczeniach wolnych i skoku przez kozła.
Dzisiejsze zawody to również e, piknik rodzinny.
Tak, dzisiaj organizujemy piknik rekreacyjno-sportowy, który ma na celu zebranie środków finansowych na zakup sprzętu sportowego. Dzisiaj mogliśmy oglądać pokaz e, tego sprzętu, który chcemy zakupić. Jest to ścieżka pneumatyczna do akrobatyki.
Jak wygląda system oceny układów, które są prezentowane?
Na dzisiejszych zawodach nasi zawodnicy za każdą konkurencję, którą, w której biorą udział, mogą otrzymać dziesięć punktów od sędziów. W sumie można zdobyć trzydzieści punktów na zawodach.
Jakie elementy są oceniane przez sędziów?
Dziś w naszych układach mamy elementy obowiązkowe, które dzieci muszą wykonać i sędziowie zwracają uwagę na czystość wykonania, wyprostowane palce, wyprostowane kolanka oraz dokładność wykonania konkretnego elementu. My łączymy gimnastykę sportową i akrobatykę, która jest jeszcze połączona z muzyką, pięknymi strojami, a więc oglądanie tego sportu jest bardzo, bardzo przyjemne.
Czy polscy zawodnicy odnoszą sukcesy w gimnastyce sportowej?
Polska gimnastyka sportowa pomału się odbudowuje. W tym roku już zaliczyliśmy, reprezentantki naszego kraju odniosły kilka znaczących wyników sportowych. A jeśli chodzi o mężczyzn, to oczywiście najbardziej znanym naszym gimnastykiem jest Leszek Blanik, medalista Igrzysk Olimpijskich, złoty medalista Igrzysk Olimpijskich. A jeśli chodzi o akrobatykę sportową, to dzisiaj będziemy mieli okazję oglądać najlepszą dwójkę mieszaną w naszym kraju, która na ostatnich Mistrzostwach Świata zaprezentowała się najlepiej ze wszystkich zespołów akrobatycznych z Polski.
Panie Michale, U K S Salto. Jak długo należy ćwiczyć, by wykonać pierwsze prawidłowe salto?
Bardzo ciekawe pytanie, a odpowiedź na nie wcale nie jest prosta. Umiejętność ta jest bardzo skomplikowana i jest uzależniona od takich rzeczy jak częstość treningów, przykładanie się do treningów oraz predyspozycje indywidualne.
Ale na koniec proszę przypomnieć jeszcze, gdzie można zgłosić się, jeżeli ktoś chce również zacząć treningi.
Trenujemy w dwóch mareckich szkołach. Pierwsza z nich, nasza siedziba, to jest szkoła podstawowa numer dwa w Markach na ulicy Szkolnej dziewięć, a druga szkoła, gdzie prowadzimy treningi, to jest szkoła numer trzy w Markach na ulicy Pomnikowej. Zapraszamy wszystkich serdecznie również do oglądania naszego Facebooka, gdzie umieszczamy wszystkie informacje dotyczące naszych treningów, zapisywania się na treningi, startów i pokazów, w których uczestniczymy.